No ale to naprawdę ciepło jest, ja pierdolę.
No zobaczy pan, panie Pszczelak, tutaj mam ten komputerek, nie?
Aha.
Tu z tyłu, otwieram tę klatkę, zostawiam za gorąco w domu, zmniejszam.
Ja pierdolę.
I płaci na dwie rodziny, córka ma sto dwadzieścia metrów w ogóle. No to płaci, jak ostra zima, sześćset złotych, siedemset, a jak ja tu kurwa rąbałem przy tym, kopci mi się tłucze, wrzuciłem, na co mi to potrzebne?
Nie, nie, to.
Kurwa. Rury poprzerabiałem tam, niby tu szopa była, tam są mieszkania i jest dom jak skurwysyn. Ja, ja tak zrobiłem ten dom, on był płaski dach, nie?
Aha.
To wszystko tu, cały mój wysiłek to tutaj... No miałem kiedyś tego ptaka pamiętam. Ale tak mówię, zmniejszyłem, bo...
O, tutaj jest hodowca tych ptaszków.
Mhm, witam. <laughs>
Bogdan Wesołowski.
Bogdan Wesołowski, hodowca. Super ptaszki.
Tak musi być, żeby i latał. Wie pan?
Tak, tak.
O to chodzi. A jak ktoś trzyma w takiej małej klateczce,
Bardzo zdrowiutkie, żwawe. Latają.
to nie będzie. To i on sprzedaje później na internecie, wysyła, że on żyta.
Nie, nie.
A jak taki jest kija na tym, to...
No, no, no. No, no.
Ja cudeńkę, ja mam tutaj nasiono zdrowia. Nasiono zdrowia, tu jest. To się... Yy, to czy tak, od, yy, jak to pan, nasiona osób, osiemnaście rodzaje, nie, dziewięćdziesiąt trzy rodzaje.
O. O,
To też kupuję.
no.
Tu ma wszystkie swoje
I otóż,
mankamenty.
otóż, otóż ten,
Mankamenty swoje, naturalne,
Boguś,
Co?
żadnej chemii, żadnej chemii.
otóż, otóż,
Tu ma swoje pokarm jajeczny,
Tutaj to pokarm jajeczny jest.
zdrowie, jak ty mówiłeś, to, co mnie pokazałeś?
Nasiona zdrowia tutaj
Nasiona zdrowia,
nasiona zdrowia,
dziewięćdziesiąt cztery składniki.
dziewięćdziesiąt cztery składniki, to, to niesamowita rzecz.
Mhm.
super zdrowiutkie ptaszki. Proszę spojrzeć, jak fruwają, cały czas w ruchu.
To mu to będzie w gołębie. To gołębie to oj.
No mówię ci, tak, tak, no, no wiesz, on, on, bo to w gołębiach, Boguś, nie trzeba mieć drogi, tylko palec Boży, palec Boży.
Ja wiem. Y, y, jak to im jak to powiedzieć, panie Pszczelak, że przykrócone muszą mieć gołębie. Muszą być na, jak pies.
Ale, ale, tak, ale, ale to trzeba, ja, Kowalski zmarł i sprzedawałem w świetlicy gołębie.
Jo. Mhm.
Panowie na, na powrót.
Dziękuję wszystkim miłośnikom tych ptaszków.
To wyjmij mi z tych rosjaków jednego.
Mhm.
Pod
Zamieszał tam któryś, wyjął mi z nich, wyjął mi niebieskie.
rozmowa pod telefonem o tych ptaszkach.
Do dziesięciu lat kwitną.
Powodzenia.
Do dziesięciu.